wam się Jacek Magiera razem z Marcinem mam przyjemność zaprosić na kwadransik ze słowem będzie wątek piłkarski oglądajcie Jak widzieliście przed chwilą, e, trafiłem jakimś cudem do Berlina, ale do Berlina zaraz wrócę, bo do Berlina dojechałem przez Opalenicę. E, I tu właśnie się znajduję. Pewnie Opalenica Wam za dużo nie mówi, ale pokażę Wam trochę, e, tak jak widzę to ja teraz. Opalenica jest takim małym miasteczkiem, małą miejscowością pod Poznaniem, gdzie e, kiedyś znajdowała się taka ogromna, ogromna szkółka piłkarska. Tu w ogóle widzicie. Jedno z boisk, boisko numer 4, chyba tych boisk tutaj i placów do treningu, e, no było ba bardzo wiele, zresztą cały czas jest. Nie wszystkie widzę są boiska piłkarskie, teraz już i pola golfowe, ale tutaj właśnie miałem zacząć swoją poważną przygodę z piłką nożną na takim międzynarodowym turnieju. E, no ale potoczyło się to trochę inaczej. I właśnie dzisiaj będę chciał powiedzieć Wam nieco więcej o tym, jak Pan Bóg spełnia marzenia. Niekoniecznie tak, jak my byśmy sobie to na samym początku założyli. Także macie jeszcze jedno kółeczko, zobaczcie, jak tu pięknie. Jestem prosto z kościoła po śniadanku i opowiem Wam zaraz nieco więcej i pokażę Wam swoją buzię. Także czekajcie, moment. Dobrze, widzicie już moją buzię, czy zmęczoną, czy niezmęczoną sami ocencie. Wstaliśmy się wcześnie rano, żeby pójść do kościoła, bo jest niedziela. Kiedy ja to nagrywam, jest niedziela. Wy widzicie ten odcinek w środę. I tak jak widzieliśmy przed chwilą, przywitała Was bardzo sympatyczna twarz. Osoba, którą pewnie znają Ci oglądający piłkę nożną albo chociaż studio piłkarskie. Przed meczem w telewizji. Także jestem tutaj z trenerem Jackiem Magierą w opalenicy w miejscu, które jest dla mnie, no, takim powrotem do przeszłości po, po 10 latach. I, i, I to, co dzisiaj Pan Bóg do mnie mówi od samego rana na Eucharystii, też jest bardzo wymowne i na pewno nieprzypadkowe, bo dzisiaj w psalmie, który śpiewaliśmy, było takie jedno, jedno zdanie, które jak usłyszałem, to po prostu jak refren wracało do mnie raz po raz, raz po raz przez całą mszę i teraz nawet po wyjściu na śniadaniu ciągle o tym myślę. Bo dzisiaj usłyszałem psalm, w którym jedno zdanie brzmiało przychodzę, Boże, by pełnić Twoją wolę. I przyjechałem tu, te 10 lat temu, do Opalenicy. To było wyzwanie, jak dla młodego chłopaka, który kończył wtedy gimnazjum, żeby przyjechać. Pamiętam, wziął mnie mój tata w auto, pojechaliśmy. Przyjechałem tu raz, drugi, trzeci, czwarty, bo przechodziłem testy piłkarskie. Miałem tu rozpocząć swoją poważną przygodę na różnych pojedynczych testach, a później na międzynarodowym turnieju Remes Cup, który się tu rokrocznie odbywał. I, I taki był mój plan na moje życie. Taki miałem plan, żeby grać w piłkę, żeby być zawodowcem, żeby z tego zarabiać, z tego żyć, z tego potem utrzymać rodzinę. Także to były moje plany. Które tutaj próbowałem rozpoczynać. No i te plany były nieco inne. Później się okazało, że, że Pan Bóg miał nieco inny pomysł na moje życie, i z tego powodu jestem bardzo szczęśliwy. I to jest pierwsza chyba lekcja, która chciałbym, żeby płynęła z tego odcinka, że, że te Boże plany, te Boże zamysły, Boże pomysły na nasze życie są dużo lepsze niż nasze własne. I skoro to jest kwadransik ze słowem, to chciałbym przeczytać wam fragment. Z Księgi Jeremiasza dzisiaj 29 rozdział Księgi Jeremiasza od 11 do 13 wersetu. Także możecie sobie fragment tego słowa Bożego otworzyć we własnych Bibliach. Jest tam napisane tak: Jestem bowiem świadomy zamiarów, jakie mam wobec was, wyrocznia Pana. Zamiarów pełnych pokoju, a nie zguby, by zapewnić wam przyszłość, jakiej oczekujecie. Będziecie mnie wzywać, zanosząc do mnie swe modlitwa. Ja was wysłucham. Będziecie mnie szukać i znajdziecie mnie, bo będziecie mnie szukać z całego serca. To jest fragment, który bardzo cenię, bardzo lubię i jest dla mnie ważny. Był ważny w wielu, wielu momentach mojego życia. I Słowo Boże mówi przez proroka Jeremiasza: Bóg chce powiedzieć do ciebie i do mnie, że on ma zamiary. Pełne pokoju względem ciebie i względem twojego życia. To jest dla niektórych już w ogóle niespodzianka i odkrycie, że Bóg ma zamiary pełne pokoju, a nie zguby. Niektórzy traktują Boga jako po prostu sadystę, który jak ma jakiś plan na twoje życie, to na pewno będzie zły plan i taki, który nie, nie spodoba ci się, i, i plan, który no być może będzie inny, bo moje życie też pokazuje, że, że ten plan był nieco inny, ale Pan Bóg i tak zrobi coś, że twoje serce będzie spełnione. I to jest dla mnie też lekcja o o życiu z Bogiem, wiecie, że Bóg zna nas lepiej niż my sami siebie. I czasami ten, ta, ten plan, A, który my, my, my powinni, powinniśmy mieć dla siebie i który mamy dla siebie często, okazał, okazałoby się, gdyby doszedł do skutku, że nie był tym najlepszym planem, który, dał, który dałby nam spełnienie, radość, szczęście, pokój w życiu. I jakby wchodząc w to, w co wszedłem, dlatego że nie poszedłem za e, jakimś zawodostwem, graniem w piłkę nożną, to nie był mój plan. Dla wielu na pewno to jest plan I dla tych, którzy grają w piłkę zawodowo dzisiaj i którzy się w tym spełniają, są szczęśliwi, to był Boży plan, bo potem możesz poznać plan, w którym, który jest Planem Bożym, że będziesz spełniony, szczęśliwy. Nie znaczy to, że będzie zawsze łatwo i z górki, ale nawet jak będzie pod górkę. To jeśli jesteś w Bożym planie i w Bożym zamyśle dla Twojego życia, to przejdziesz przez to z Jego pomocą i, i z radością, spokojem w sercu. Ale chcę Wam powiedzieć o takim momencie, który był niełatwy, bo to jest moment, kiedy jedziesz tutaj na testy, już robisz sobie nadzieję, że tutaj się przeprowadzisz. W ogóle warunki były genialne, bo nie trzeba było mieszkać w jakichś bursach, nie trzeba było mieszkać w, w hotelach jakichś i odosobnieniu, ale tutaj mieszkało się chłopaki, którzy się tutaj dostawali, mieszkali w domach i normalnie z rodzinami. Także taka była umowa tutaj klubu czy, czy, czy tego miasteczka z rodzinami. Także bardzo ciekawy, bardzo fajny pomysł. Ehm, I kiedy już tak przyjeżdżałem raz, drugi, trzeci, dostawałem się, jakby przechodziłem dalej, nie odpadałem z tych testów. W końcu miałem przyjechać tutaj na turniej międzynarodowy REMES Cup. Przyjechałem na, na ten turniej i pierwszy mecz graliśmy z Ruskimi, z jakimś zespołem z Rosji. Ehm, I podczas tego pierwszego meczu skręciłem sobie kostkę, ona spuchła. Już wiedziałem, że no nie będę mógł grać, bo nie mieściła mi się już stopa w, i kostka w bucie. E, no i była zmiana, była zmiana, to był koniec mojego turnieju. To było chwilę jeszcze tu przed Euro 2012, hotel, który jest tutaj dopiero się budował. Przyjeżdżał ówczesny trener reprezentacji Leo Benhacker, więc tutaj w ogóle cała, całe miasto żyło. No i, e, i to było rozczarowanie, to było dla mnie rozczarowujące, bo e, no miałem inny pomysł. To miał być początek wielkiej kariery, a okazało się, że no jest to jakiś tutaj, teraz moment zwrotny w moim życiu, niekoniecznie w, w takim kierunku, w jakim bym chciał i uważał. No ale to był moment, który też mi pokazał, że, że Pan Bóg jednak ma jakiś plan. To było chwilę po tym, kiedy oddałem swoje życie Panu Jezusowi. To było chwilę po tym, kiedy. Pan Jezus już wszedł do mojego życia, kiedy powiedziałem Mu weź stery mojego życia, zrób co chcesz. I byłem gotowy na to, żeby nawet jeśli okaże się, że to nie jest to, będę Bogu służył dalej, że będę robił to, co Pan Bóg chce, żebym robił, że wejdę w to, w co Pan Bóg chce, żebym wszedł. Taka była moja modlitwa. I mimo że moje serce było trochę rozczarowane i mimo że moje serce no, nie do końca się pewnie zgadzało z tym, no, że dlaczego próbowałem, ćwiczyłem i tak dalej, Dlaczego tak to się wszystko tutaj ułożyło, to, e, to miałem w sercu to pragnienie, wiecie, żeby uwielbiać Boga. Wtedy zaczynała się nasza wspólnota, e, wspólnota uwielbienia, w której przez e, no już lata uwielbiamy od kilkunastu lat e, Jezusa. Spotykaliśmy się w takich małych salkach e, na samym początku. Była nas garstka, ja wróciłem, pamiętam, z opalenicy do domu i e, i po prostu wróciłem na spotkanie modlitewne, żeby uwielbić Jezusa, żeby oddawać Mu chwałę, żeby, żeby Go wywyższać, żeby Go chwalić. I tak wyglądały moje kolejne tygodnie po tej, w cudzysłowie, porażce, po tym, że nie wyszło, po tym, kiedy, kiedy się nie udało. I wróciłem do uwielbienia. Uwielbiałem, uwielbialiśmy wszyscy, i Pan Bóg prowadził moje życie w inny sposób, bardziej dynamicznie. Zacząłem widzieć więcej, to jest to, co też słowo Boże mówi: raduj się w Panu, a On spełni pragnienia Twojego serca. I chcę Wam powiedzieć dzisiaj, z perspektywy czasu, w tym odcinku, który zaczęliśmy od meczu Bundesligi: Hertha Berlin, Bayern Monachium. Cały czas kocham piłkę nożną, cały czas to jest moja pasja, cały czas to jest coś, co bardzo lubię oglądać, chociaż często zdarza się, że spotkania modlitewne mojej wspólnoty, e, no muszę je wybierać i różne ewangelizacje kosztem meczów Ligi Mistrzów we wtorki wieczorem e, i różnych tego typu przyjemności. Pan Bóg wie, że jest pierwszy, piłka jest później, ale cały czas piłka jest dla mnie ważna. Kiedy idę na stadion, to się czuję jak dziecko po prostu i świecą mi się oczy. E, i wiecie, chcę Wam powiedzieć o takiej niesamowitej Bożej wierności, że kiedy poszedłem w to, co Pan Bóg przygotował dla mnie, On wcale nie powiedział, Marcin, teraz piłka jest zła, teraz ta pasja musi się wyrzucić dla mnie, spalić, Ty musisz teraz skończyć wszystko, co Ci sprawiało przyjemność, bo ja jestem Pan. Dzisiaj Słowo Boże mówi w Księdze Jeremiasza, że Pan ma zamiary dla Ciebie pełne pokoju, że On ma dla Ciebie zamiary, które są lepsze, które są większe, które są wspanialsze niż to, co byś sam sobie wyobraził, ale Pan Bóg chce też uszanować to, co włożył do twojego serca, więc ja myślę, że Pan Bóg kocha piłkę nożną, dlatego już parę lat później, po tym wydarzeniu całym, które wam opowiadam, na jedno z moich wydarzeń też, czy na konferencji w Warszawie, przyszedł trener Jacek, który was dzisiaj tutaj przywitał w tym odcinku, poznaliśmy się, wymieniliśmy się numerami, pojechaliśmy później na mecz, jeden drugi i gdzieś zawiązała się fajna relacja i dlatego też jestem dzisiaj w Berlinie. Często otworzyły się drzwi, żeby właśnie pójść na jeden mecz, drugi, żeby pojechać na reprezentację. Nigdy wcześniej nie jeździłem na reprezentację, żeby poznać się z piłkarzami, z chłopakami. Też niektórzy pewnie oglądają ten odcinek, więc pozdrawiam Was serdecznie. I mogę też być w jakiś sposób dla nich wsparciem w życiu, modlitwą swoją, swoim świadectwem i jakąś taką chociaż małym drogowskazem, który pokazuje czy pomaga pokazywać na Pana Jezusa, że mogą grać w piłkę, że mogą robić to wszystko, do, do czego oni zostali wezwani i powołani, żyjąc z Bogiem i, i mając takie właśnie pragnienia w swoim sercu. Także to jest niezwykła historia. I chciałem Ci dzisiaj powiedzieć, że Bóg jest Bogiem spełnionych marzeń, że Bóg jest Bogiem lepszych marzeń, wspanialszych marzeń, i chcę Ci zagwarantować, że jeśli wejdziesz w te rzeczy, które On przygotował dla Ciebie, będziesz najszczęśliwszą osobą na Ziemi i będziesz mógł robić te rzeczy, które, e, które sprawiają Ci naprawdę szczęście i radość, które dają Ci spełnienie. Więc chciałbym zachęcić Was na koniec do tego, żebyście e, uwielbili Pana Boga. Kiedy czekasz na to, co jest dla ciebie przygotowane, jeszcze w to nie wszedłeś, kiedy nie wiesz jak w to wejść, uwielbiaj Boga. Kiedy czekasz, nie wiesz dlaczego nie przychodzi odpowiedź na modlitwę, uwielbiaj Boga. Więc chcę Was zostawić na koniec z fragmentem uwielbienia. To będzie nasza wspólna modlitwa na koniec tym razem. Eee, to będzie uwielbienie, które, na którym spędziłem ostatnie dni czy ostatnie godziny tego roku na konferencji Początek we Wrocławiu. E, to nagranie jest akurat sprzed kilku lat, ale bardzo lubię je słuchać, bardzo lubię się nim modlić, więc pomóżcie się nim razem ze mną. A tymczasem e, ja tu kończę, chyba trzeba iść i wyjeżdżać dalej. Bądźcie błogosławieni. Pozdrawiam was serdecznie i dużo uśmiechu dzisiaj, bo Pan Jezus jest z nami. Także trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym kwadransiku ze słowem. Z Bogiem, papa. Pozdrawiamy serdecznie. Jacek Magiera i Marcin Żeliz. Buziaki. Ja nie śpię kombinując ja